Gdy tylko ogłoszono ewolucję w EA FC 24, od razu wiedziałem, że prędzej czy później odezwie się do mnie ktoś, kto wszystkie z nich hobbystycznie przeznaczy na rozwój polskich zawodników. No i jak widać, nie myliłem się, a co lepsze, konta z najlepszą reprezentacją Polski, którą dzisiaj z przyjemnością wam przedstawię, użyczył mi Remi, czyli mój stary znajomy, z którym kiedyś robiłem pacze do PESA. Natomiast kończąc wstęp, powiem tylko, że testowanie tej ekipy było niezwykle ciekawe. Jeśli macie jakieś inne interesujące składy po ewolucjach, na przykład z Ekstraklasy albo Championship, to ja bardzo chętnie je przedstawię, albo nawet nagram poświęconą im serię, no bo na pewno da się tam znaleźć jakieś perełki. No ale nic, jedziemy z ekipą Polski, nawet cała ławka składa się z jakichś słabo ulepszonych piłkarzy, którzy czekają na dalszy rozwój, chociaż na bramce wylądował Jerzy Dudek, ponieważ na tej pozycji cały czas nie doczekaliśmy się żadnej ewolucji. Natomiast idąc dalej, na Elo mamy już absolutnie wyjątkowego Michała Karbownika ocenionego na 89, który ma 5 gwiazdek słabszej nogi, ale ogólnie przeciętnego defa i fizyczność, a za to spore pojęcie o dryblingu oraz podawaniu i nawet wśród cech ta złota to właśnie szybkie podania. No aczkolwiek, co by nie mówić, karta absolutnie wyjątkowa, ale dalej jest podobnie, bo tutaj wpada Jakub Kiwior oceniony na 87 i też trzeba przyznać, że wygląda to naprawdę dobrze, bo takie statystyki, no od złej biedy mogłaby mieć jakaś słaba karta Hero. Nawet to tempo jest akceptowalne, a przecież Kiwior to wysoki facet, z tym, że jak widać style gry też rozłożone są dość ciekawie, bo ten złoty w jego przypadku dotyczy strzałów. Obok obrońcy Arsenalu wylądowała Paulina Dudek, ponieważ Remi nie patrzy na płeć w zespole, dla niego najważniejsze jest, żeby do danej ewolucji wrzucić najlepszą możliwą kartę, choć mimo wszystko, jak widać, ta konkretna, pomimo oceny na poziomie 88, jest teoretycznie drugą najgorszą kartą w tym składzie, a w praktyce być może nawet najgorszą, no bo wzrost i niskie tempo robią tutaj swoje. Jak widzieliście, na ławce znajduje się już Matty Cash oceniony na 82, mający 85 tempa, ale ponieważ ma być to najlepszy skład Polski, póki co cały czas lepszy od niego jest Przemysław Frankowski ze swoją kartą, którą można było pozyskać w SBC, aczkolwiek wchodząc w drugą linię, witamy się z Piotrem Zielińskim, któremu realnie przydałoby się nieco więcej siły, no bo tak poza tym, po wszelkich gwiazdkach, statystykach czy stylach gry widać, że jest to zawodnik będący w mecie, no ale zielem od lat z reguły da się pobawić, więc i po ewolucjach jest z niego rzeźnik, obok którego wylądowała ostatnia nieewoluowana karta w tej ekipie, należąca do Żurkowskiego. Natomiast 185 cm wzrostu przy 87 tempa w środku pola i do tego statystyki pozwalające nam sądzić, no, że nasz rodak ma podstawowe pojęcie o wszystkim, No to trzeba przyznać po prostu, że Żurek ma bardzo udaną kartę, ale obok niego wylądowała z kolei teoretycznie najgorsza karta w tym składzie, należąca do Grzegorza Krychowiaka, którego tempo ocenione jest na 48. Spory wybryk, teoretycznie gość powinien ruszać się jak mucha zalana miodem, a tymczasem jego złoty styl gry to quickstep wspierający właśnie tempo, więc no mocny paradoks, no aczkolwiek takowego nie doświadczymy już u Grosickiego. Jak Kamil z takimi statystykami może być oceniony tylko na 83? No nie może być. Remi sprawdzał jego umiejętności w jakimś kalkulatorze i ponoć tak naprawdę notowany jest on aż na 88. Do tego posiada wiele fajnych stylów gry i największym minusem jest tutaj brak lepszej, słabszej nogi, no i chociaż 4 gwiazdek sztuczek. Idąc dalej, na strikerze nie wylądował Robert Lewandowski, a Nikola Karczewska, no ale nie dość, że mierzy ona 183 cm wzrostu, ma 4 gwiazdki sztuczek oraz słabszej nogi, to do tego posiada wiele umiejętności notowanych powyżej 90, a w tym chociażby 97 siły, która przydaje się w połączeniu ze złotym stylem gry potężna główka, więc no faktycznie karta wygląda bardzo grywalnie i kończąc budowę tego składu, trafiamy na najnowszą toty ewolucję przeznaczoną dla Eweliny Kamczyk, która jest standardową ofensywną zawodniczką, więc tak wygląda na ten moment ta ekipa, która cały czas przy najbliższej możliwej okazji jest rozwijana. No i trzeba przyznać, że takiej reprezentacji Polski na etapie stycznia, no to jeszcze nigdy nie mieliśmy. Ewolucje pozwoliły więc na wiele, a nawet na zbyt wiele, no bo wiemy, że przez różne błędy i glicze da się stworzyć z jakichś randomów karty wyglądające lepiej niż toty. Natomiast co do tej ekipy byłem bardzo ciekaw, jak ona realnie gra, ale ostatecznie nie spodziewałem się zbyt wiele, przede wszystkim z dwóch powodów. Po pierwsze Paulina Dudek na SO, a po drugie podstawowy środkowy defensywny pomocnik ma to 48 tempa i faktycznie są to jakieś braki, ale nie są one aż tak odczuwalne, bo one znikają wśród geniuszu innych piłkarzy. To, co wyprawia na przykład Grosicki, to coś, czego nawet się nie spodziewałem. Gość jest niesamowicie szybki, takich popularnych obrońców jak Laurent Blanc to potrafi wziąć dosłownie na obieg, by po chwili wyłożyć piłkę ze skrzydła koledze z drużyny. Nie ma sztuczek, ale posiada fantastyczny dribbling i jest silny, więc można śmiało się nim kręcić samym lewym drążkiem z delikatną stymulacją przyciskiem R1, no i to daje spore korzyści, a w kwestii strzałów tak samo, czy wykańczamy akcję wewnątrz pola karnego, czy strzelamy z dystansu, nie ma większego znaczenia, bo ten Grosik z Ekstraklasy, oceniony teoretycznie tylko na 83, po prostu zamiata.
Realnie to by mogła być karta, którą posiadałbym w swoim podstawowym składzie walczącym o pierwszą rangę FUT Champions, no ale tak dobry jest to gość i wcale nie tylko on się tutaj wyróżnia, bo na przykład Zieliński nie dość, że w podstawowy sposób wspiera defensywę, to w ofensywie ma w sobie taki podstawowy pierwiastek chociażby Griezmanna, że rusza się nim z ogromną lekkością, a wykończenie czy to wewnątrz pola karnego, czy też jakieś finezje z nieco większego dystansu, no jest bardzo lekkie i intuicyjne. Zresztą nawet Nikola Karczewska, mając taki wzrost, taką siłę i taką lagę w nodze, spisuje się w ataku w sposób co najmniej akceptowalny, bo realnie ona mogłaby mieć po prostu nieco więcej tempa, no ale gdzie tempo nie wystarczy, ta dziewczyna często nadrabia siłą jak u Akinfenwy. Takim naturalnym najsłabszym ogniwem w ataku jest więc tutaj Kamczyk, która gdy przyjdzie co do czego strzeli gola, ale mówiąc ogólnie, ona zna podstawy, ale nie jest w niczym wybitna i już lepiej prezentuje się Żurkowski, oceniony teoretycznie na 83, no jednak realnie gość ma wiele ukrytych skillów, jest bardzo szybki, ma lagę w nodze i tak naprawdę wewnątrz gry oceniony jest na 85, więc jak na etap stycznia to jest cały czas typ from box to box, którego można zaakceptować, dlatego naturalnie największą zagadką był tutaj ten niezwykle wolny Krychowiak, którym chciałem grać jak najmniej, gdy miał piłkę, od razu ją oddawałem, no ale prędzej czy później nie dało się nie zauważyć, że on jest coś zbyt szybki jak na 48 pace'a. No bo realnie bardzo żwawo doskakiwał do przeciwników, więc w jednym meczu, gdy już wysoko wygrywałem i gość odłożył pada, trochę nim na spokojnie pobiegałem, podryblowałem, postrzelałem z dystansu, co jak widać w tle w jego przypadku jest bardzo udane. No i nie ma wątpliwości, że ten typ jest o wiele szybszy niż pokazuje to karta i to wszystko musi być zasługa stylu gry Quickstep. Nie mieliśmy nigdy tak wolnych piłkarzy z tym stylem, więc nie wiedzieliśmy dokładnie, jak on działa, ale na przykładzie Krychy widać, że daje on potężny bonus do tempa, a przynajmniej do samego przyspieszenia, bo Grzesiek doskakiwał momentami do rywali jak jakiś Makelele, a i nie powiedziałbym, że jak na swój wzrost jest on mało zwinny, więc ogólnie to 48 tempa jest tylko liczbą, bo karta realnie jest grywalna. Powiedziałbym nawet, że on daje więcej tej drużynie od Eweliny Kamczyk, więc no jest to naprawdę spore zaskoczenie i ogólnie przyczyna tego, że Paulina Dudek jest najsłabszym ogniwem tej ekipy, no bo Karbownik jak na lewego obrońcę gra akceptowalnie, nie jest to Davis, ale nie jest też klocem, który nie potrafi obrócić się w obronie ani wesprzeć kolegów w ataku. Frankowski to rzeźnik, o tym wie każdy, kto wykonał SBC o jego kartę. Kiwior faktycznie gra jak jakiś nieco słabszy Vidic, więc cały czas daje jeszcze radę, a Paulina chociaż ma mocne wejścia w rywali i nawet Mbappe potrafi się o nią otrzeć i zatrzymać, no bo Dudek jest dziewczyną, więc gra wspomagają niesamowicie, no to ten zakres nóg mimo wszystko jest ograniczony, tempo na długim dystansie nieco nie domaga, a i walka w powietrzu przy jakichś wysokich zawodnikach praktycznie nie istnieje, więc no ona ma tu realnie najwięcej wad, natomiast ogólnie skład gra o wiele lepiej niż wygląda. Zagrałem nim około 10 meczów i zabawa była przednia. Po dostosowaniu taktyki nie przegrałem tą drużyną żadnego meczu i chociaż mimo wszystko z racji na tych parę braków i fakt, że gram ostatnio nieco bardziej na luzie, no wątpię, że dałbym radę wbić nią pierwszą rangę, to realnie dobicie chociaż do 16 winów no byłoby pewnie osiągalne, a myślę, że jakiś pros, który swoje życie poświęca wyłącznie na skillowaniu tej gry, to nawet dałby radę wbić tą reprezentacją pierwszą rangę, więc testowanie tej unikalnej ekipy to była prawdziwa przygoda. Tak mocnym składem Polski w Ultimate Team jeszcze nie grałem, no bo nawet jak na etapie lipca kilka lat temu tworzyłem skład kart specjalnych Polaków z Totsem Lewandowskim, to tam było wiele słabych ifów, bez tempa, pojęcia o grze, no i tym podobnych, więc no to nie była realnie mocna drużyna. No a tutaj z jednej strony Karczewska, obok Zieliński, a ze skrzydła w pole karne wpada jeszcze przepotężny Grosik. Jak na przełom stycznia i lutego coś fantastycznego, więc po tym co tutaj widziałem, jeśli macie jakieś inne ciekawe składy po ewolucjach, no przetestuję je z przyjemnością. Na dziś to tyle, do zobaczenia wkrótce. Cześć!